Luty. 4. Sobota. Zasłużony medal. Dzisiaj rano sam rektor przyszedł rozdawać nam medale. Jest to starszy pan ubrany na czarno z siwą bródką. Tuż przed dzwonkiem wszedł razem z dyrektorem do klasy i usiadł obok naszego pana. Zadał nam kilka pytań, po czym dał De Rossiemu pierwszy medal. Zanim jednak wręczył następny, przez chwilę rozmawiał cicho z nauczycielem i dyrektorem, a nam wszystkim serca waliły i zadawaliśmy sobie wzrokiem pytanie, komu też da drugi. A rektor powiedział: na drugi medal zasłużył w tym tygodniu Piotr Precossi za ćwiczenia domowe, lekcje w szkole, za staranną kaligrafię, dobre sprawowanie i w ogóle za wszystko. Obróciliśmy się wszyscy z radością w stronę Precossiego, a on wstał i był tak zmieszany, że nie wiedział, gdzie jest i co się z nim dzieje. Podejdź tu, chłopcze, rzekł rektor. Precossi wyskoczył z ławki i podszedł do stołu nauczycielskiego. Rektor popatrzył ze współczuciem na jego bladą jak z wosku twarz, na drobne i mizerne ciało w pozawijanym i źle leżącym ubraniu, na te dobre, smutne oczy, spuszczone nieśmiało, z których odgadnąć można było smutny los chłopca. A potem, przypinając mu medal, powiedział do niego serdecznie: oto twój medal, Precossi. Nikt nie jest godniejszy od ciebie, żeby go nosić. Daję ci go nie tylko za naukę i dobre chęci, ale za twoje serce, za twoje męstwo, za twój charakter, za postępowanie godne dobrego, poczciwego syna. Prawda? Zwrócił się do klasy, że za to także należy mu się medal? Tak, tak, zawołaliśmy wszyscy. A Precossi zrobił ruch, jakby chciał coś przełknąć i powiódł po ławkach pełnym wdzięczności spojrzeniem. Idź więc, drogi chłopcze, niech cię Bóg wspiera. Rozległ się dzwonek na koniec dnia i nasza klasa zaczęła wychodzić jako pierwsza. Ledwie jednak wyszliśmy na korytarz. Kogoż to widzimy? Kto stoi przy drzwiach i czeka? Ojciec Precossiego. Ów kowal, jak zwykle blady, ze wzrokiem mętnym, z włosami na oczach, z czapką na bakier chwiejący się na nogach. Nauczyciel spostrzegł go natychmiast. Szepnął coś rektorowi, który spiesznie wyszukawszy wzrokiem Precossiego wziął go za rękę i poprowadził do ojca. Chłopiec cały drżał. Nauczyciel i dyrektor także się zbliżyli, a my, cała klasa, otoczyliśmy ich kołem. Pan jest ojcem tego chłopca? Zapytał rektor kowala tak wesoło, jak gdyby byli przyjaciółmi. I nie czekając na odpowiedź, ciągnął dalej. Cieszę się razem z panem z całego serca. Proszę spojrzeć. Zasłużył sobie na drugą nagrodę wśród 54 uczniów. Za ćwiczenia, za arytmetykę, za wszystko. To bardzo zdolny chłopiec i pełen najlepszych chęci. Wysoko zajdzie. To dobry chłopiec, lubiany i szanowany przez wszystkich. Może pan być z niego dumny, zapewniam pana.
Kowal słuchał najpierw z otwartą gębą i patrzył to na mówiącego, to na dyrektora, po czym spojrzał na syna, który stał przed nim drżący, ze spuszczonymi oczami, jakby przypomniał sobie i po raz pierwszy zrozumiał, co przez niego musiał wycierpieć ten biedny mały i tę łagodność i odwagę, z jaką cierpiał. Drgnął, a na jego twarzy odmalowało się najpierw jakieś półprzytomne zdumienie, potem przejmujący ból, a wreszcie gwałtowna, pełna żalu tkliwość i szybkim ruchem ręki, objąwszy głowę syna, przytulił ją do siebie. A myśmy się zaraz zaczęli do nich cisnąć jeden przez drugiego. Ja zaprosiłem Precosiego do nas na czwartek. Inni poklepywali go, dotykali jego medalu i każdy mówił mu coś miłego. A kowal patrzył osłupiały jak wyrwany ze snu, przyciskając ciągle do piersi głowę syna, który płakał ze szczęścia. 5. Niedziela. Postanowienie. Ten medal Precosiego był moim wyrzutem sumienia. Tyle czasu minęło, a ja ani razu nie zasłużyłem na medal. Za mało się uczę. Nie jestem z siebie zadowolony. I nasz pan, i ojciec, i mama też nie są ze mnie zadowoleni. Nawet zabawa mnie już tak nie ciągnie jak dawniej. Kiedy z ochotą się uczyłem, odrabiałem lekcje, a potem pędziłem do swoich zabawek, jakbym ich nie widział przez miesiąc. Do stołu też nie siadam taki wesoły jak dawniej. Zawsze mam teraz w duszy jakiś cień, a wewnętrzny głos ciągle mówi mi: źle idzie, źle idzie. Strasznie jestem zły na siebie. Dobrze też widzę, że mój ojciec jest w złym humorze. Chciałby mi powiedzieć, że go zasmucam, ale mu żal i jeszcze czeka. Kochany tato, ty tyle pracujesz. Wszystko, co jem, w co się ubieram, z czego się uczę i czym się bawię, to owoc twojej pracy, a ja nic nie robię. Ach nie, to zbyt niesprawiedliwe i za bardzo boli. Jeszcze dzisiaj, zaraz zabiorę się do nauki jak stardi, zacisnę pięści i zęby i całą siłą mojej woli i mojego serca zacznę pracować. Przezwyciężę wieczorne ziewanie, zerwę się wcześnie rano z łóżka, będę sobie wbijał do głowy lekcje bez wytchnienia, będę walczył z lenistwem bez pardonu, żeby tylko raz skończyć to obrzydliwe, bezczynne i rozlazłe życie, które mnie psuje, a moich bliskich zasmuca. 18. Sobota. W kuźni. Wczoraj Precossi przyszedł mi przypomnieć, żebym obejrzał ich kuźnię, która jest przy naszej ulicy. Dzisiaj więc, wracając z ojcem ze szkoły, wstąpiliśmy tam na chwilę. Zaraz od drzwi kuźni zobaczyliśmy Precosiego, jak siedząc na ułożonych w kupkę cegłach, uczy się z trzymanej na kolanach książki. Zerwał się i zaprosił nas do środka.
Była to izba pełna węglowego pyłu, na której ścianach sterczały młotki, cęgi, sztaby, zawiasy i przeróżne żelastwa o dziwnych kształtach. W kącie zaś płonęło ognisko, które roziskrzał wielki mech poruszany przez pomocnika Kowalskiego. Ojciec Precosiego stał przy kowadle, a drugi pomocnik trzymał cęgami sztabę żelaza w ognisku. Ach! Zawołał kowal, zobaczywszy nas i zdjąwszy czapkę z głowy. To ten dobry chłopiec, co podarował mojemu synowi kolejkę. Przyszedł popatrzeć, jak w kuźni robota idzie, prawda? Zaraz, zaraz wszystko pokażemy. Mówiąc to uśmiechał się, od razu zauważyłem, że nie ma już ponurej twarzy i nie patrzy spode łba jak dawniej. A tymczasem jego syn patrzył na nas z jakąś dumą, jak gdyby chciał powiedzieć: patrzcie tylko, co potrafi mój tata. No cóż, rzekł wreszcie kowal, widziałeś, jak się kuje żelazo? I pokazał mi gotową sztukę, która wyglądała teraz jak pastorał biskupi. Potem odłożył ją na bok i wsadził w ogień następną. Piękna robota, rzekł na to mój ojciec. I dodał: wrócił pan do pracy? Wróciła panu ochota do niej? A wróciła, odrzekł kowal, ocierając pot z twarzy i wypoczywając chwilę. A wie pan, kto mi ją powrócił? Mój ojciec udał, że o niczym nie wie. Ten poczciwy chłopak, rzekł kowal palcem wskazując syna. To dobre dziecko, co się przykładało do nauki i utrzymywało honor ojca, podczas gdy ojciec, co tam długo gadać, po knajpach pił, a syna traktował jak psa. Dopiero kiedy zobaczyłem ten medal. Tu urwał, przełknął ślinę, a jego wielkie wąsy zadrgały jak od tłumionego płaczu. Ale wnet, zwróciwszy się do chłopca, mówił żartobliwie. Chodź tu, mój mały. Chodź no tu, mój wielkoludzie, nie większy od wróbla na dachu. Niech no na ten twój dzióbek popatrzę. Chłopiec podbiegł, kowal schwycił go w pół i postawił przed sobą na kowadle. No, rzekł, wyszoruj trochę facjatę swojemu niegodziwemu ojcu. A Precossi zaczął obsypywać pocałunkami czarną twarz ojca i za chwilę sam był zupełnie umorusany. I dobrze tak, rzekł wtedy kowal i postawił chłopca na ziemi. I dobrze, ma pan słuszność, panie Precossi, zawołał z radością mój ojciec. Pożegnawszy się z kowalem i z jego synem, wyszliśmy z kuźni. Ale jeszcze na progu dopędził nas mały Precossi. Szepnął, przepraszam, i wsadził mi do kieszeni paczkę gwoździ. Podziękowałem mu serdecznie i zaprosiłem, żeby przyszedł w ostatki oglądać karnawałowy pochód z naszego okna. Kiedy byliśmy już na ulicy, mój tata powiedział: podarowałeś mu, synku, swoją kolejkę, ale nawet gdyby była ona nie z żelaza, tylko ze złota i pereł, jeszcze byłaby darem zbyt małym dla tego dziecka, które własnym cierpieniem i miłością tak odmieniło serce swojego ojca.
25. Sobota. Chory nauczyciel. Wczoraj po wyjściu ze szkoły poszedłem odwiedzić mojego chorego nauczyciela. Za dużo pracuje i dlatego jest chory. 5 godzin lekcji dziennie i to z takimi jak my łobuzami, do tego jeszcze godzina gimnastyki i 2 godziny w szkole wieczornej, to znaczy za mało snu, jedzenie w przelocie i wytężanie sił od rana do nocy, co zrujnowało mu zdrowie, jak to mówi moja mama. Mama zaczekała na mnie w bramie jego domu, a ja poszedłem sam na górę. Na schodach spotkałem pana Coattiego, tego czarnego brodacza, co to zawsze swoim uczniom grozi, a nigdy ich nie karze. Spojrzał na mnie swoimi srogimi oczami i jak lew ryknął grubym głosem, odpowiadając na moje powitanie. Mimo tego żartu wcale jednak się nie roześmiał. Ja za to śmiałem się jeszcze, pociągając dzwonek na czwartym piętrze, ale spoważniałem natychmiast, kiedy służąca wprowadziła mnie do ubogiego, przyciemnionego pokoju, w którym leżał mój nauczyciel. Leżał na niewielkim żelaznym łóżku. Był blady, z zarośniętą brodą. Kiedy wszedłem, podniósł rękę do czoła, żeby lepiej widzieć, i zawołał swym miłym, przyjaznym głosem. Henryk! Podszedłem do łóżka, a on położył mi na ramieniu chudą rękę i rzekł. Dobrze, dziecko. Dobrze, żeś przyszedł odwiedzić swojego chorego nauczyciela. Jak widzisz, kiepsko się miewa, mój drogi Henryku. A jakże tam idzie nauka w szkole? Jak się mają twoi koledzy? Wszystko dobrze, co? I beze mnie obywacie się doskonale, nieprawdaż? Bez swego starego nauczyciela. Chciałem odpowiedzieć, że nie, ale przerwał. Daj spokój, daj spokój. Wiem, że i tak jesteście mi życzliwi. I westchnął. Spojrzałem na kilka fotografii wiszących na ścianie. Spostrzegł to i powiedział. Widzisz? To wszystko moi uczniowie, którzy dali mi swoje zdjęcia. Od przeszło 20 lat. Dobre chłopaki. To moje najmilsze pamiątki. Jak będę umierał, ostatnie moje spojrzenie powędruje do tych malców, wśród których ubiegło mi życie. Ty także dasz mi swoje zdjęcie, jak skończysz szkołę podstawową, prawda? Sięgnął do stolika przy łóżku, wziął pomarańczę i wcisnął mi ją do ręki. Nie mam cię czym poczęstować, rzekł. To taki poczęstunek chorego. A ja patrzyłem na jego bladą twarz i miałem serce ściśnięte smutkiem. Sam nie wiem czemu. Słuchaj, chłopcze, zaczął znów po chwili. Spodziewam się wygrzebać jakoś z tej choroby, ale gdybym się nie wygrzebał, to przykładaj się bardziej do arytmetyki, bo to twoja słaba strona. Przezwycięż się. Chodzi tylko o to, byś się przemógł, bo tobie nie brak zdolności, tylko skupienia, wpatrzenia się w przedmiot, że tak powiem. Tu odetchnął głęboko. Widać było, że cierpi.
Mam gorączkę, westchnął, ledwo żyję. Pamiętaj, dziecko, arytmetyka, zadania arytmetyczne, do tego się musisz ostro zabrać. Nie uda się za pierwszym razem? Odpocznij i znowu je za łeb. Nie uda się za drugim razem? Znowu odpocznij i do nich. Spokojnie, wytrwale, bez niepotrzebnego pośpiechu, bez nabijania sobie głowy. A teraz idź, pokłoń się mamie i nie drap się już więcej na te schody. Zobaczymy się w szkole. A jakbyśmy się już nie zobaczyli, wspomnij czasem swojego nauczyciela, który był ci oddany. Na te słowa rozpłakałem się. A on: pochyl się. Przychyliłem głowę do poduszki, a on pocałował mnie we włosy. Potem rzekł: idź już. I odwrócił twarz do ściany. A ja zbiegłem jak wiatr ze schodów, tak bardzo chciałem przytulić się szybko do mamy.